Stary, siedzę od rana na Facebooku, no i po prostu wszyscy dziś byli na długi weekend. Ja pierdzielę, wszyscy tutaj, proszę bardzo, jak nie za granica, tak to kajaczki, proszę bardzo, tu sobie jakimś zalewikiem siedzą, piją sobie piwka, wszystko elegancko, a ja co? Ja cały weekend poświęciłam sprzątaniu, praniu i gotowaniu, po prostu poświęciłam się naszemu życiu, naszemu domowi, naszemu ubóstwu, bóstwu czy czegokolwiek, po prostu poświęciłam się dla nas, a ty co? Zobacz, zobacz jak Elka, zobacz jak Elka, zobacz, zobacz gdzie ona była. Co? Przytyła, lafirynda nieumyta, a ty będziesz tutaj Weź byś mnie gdzieś zabrał, gdziekolwiek, chociażby, nie wiem, na spacer po Ikei, żebyśmy, nie wiem, żebym pokazała wszystkim ludziom, że se kupuję coś, że dekorujemy mieszkanie, że dekorujemy dom, że będzie tak zajebiście przytulniucha i fajniucha.
Ty nie masz co dekorować.
<laughs> Nie mam co dekorować, ale przynajmniej tak pokażę, no. Przynajmniej tylko tak pokażę, żeby wszyscy widzieli, że cokolwiek robiłam, żeby było fajnie, no. Stary, jak już tam będziemy, to wiesz co, usiądę sobie na takiej najdroższej kanapie, jaka jest w sklepie, nie wiem, wybiorę jakąś za 20 tysięcy i będę udawała, że może tą wybiorę, może tą wybiorę, jest taka wygodna, jest nawet taka niedroga, taka taniocha.
Poważnie mówisz, czy sobie żartujesz?
Poważnie mówię, a co? Myślałeś, że ja ci robię tutaj jakiś stand-up na żywo? Patrz go, po prostu idziemy i udajemy, że kupujemy wszystko co najdroższe, nie? Zresztą nie po to sobie robiłam loki, żeby usiąść na kanapie w jakimś kucu, nie? Ale bajunia! Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Jestem właśnie na łóżku za 70 tysięcy, znaczy się za 7 tysięcy i zastanawiam się, czy kupić, czy nie jest po prostu za tanio.
Co księżniczka taka niezadowolona?
A co? Mam być zadowolona? Jak przeszłam dwa piętra Ikei, po prostu tyle metrów kwadratowych i kupiłam jebaną wyciskarkę do czosnku, to jak mogę być kuźwa zadowolona?
A ci się loki wyprostowały.
Wyprostowały mi się, żeby zaraz tobie się gęba nie wyprostowała z tego wszystkiego. Ja pierdzielę, tyle chodzenia, tego wszystkiego. To czosnek będę wyciskać, kuźwa, madafaka. Nawet żadnej świeczuszki, nic, zero. Bo paniczowi się nie chce latać po alejkach, a później po jedną rzecz będziemy w kolejce stać. Gówno jakieś. To teraz, stary, jak będziemy wracać, to chciałabym, żebyś zatrzymał się w tej łące takiej, tu są te piękne kwiaty, ja się tam położę i zrobisz mi fajną sesję zdjęciową i ja się oznaczę gdzieś tam, że byłam na końcu świata, czy coś takiego.
Gdzie ty się tak kłamać nauczyłaś?
Jak to gdzie? W łóżku z tobą. <laughs> O, stary, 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 tam jest ta żółta łąka, takie piękne żółte kwiatki, jakie piękne, ojejku, tam będę super wyglądać, jak się położę na tej płaszczyźnie, to w ogóle będę miała takie super foty, że ja pierdzielę.
Co ja, fotograf jestem?
Umiesz liczyć na siebie.
Ojku, 4 godziny latania po sklepie i wróciłam z pieprzoną wyciskarką do czosnku.
To może byś coś na obiad teraz zrobił.
No wiem, no co ja kucharka jestem? Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubańczykom. <laughs> I like this satisfaction. <laughs>